Dzień dobry, dzisiaj z technicznego miejsca. Żeby nie robić tego, co chcę zrobić w domu, to zrobię to w publicznym miejscu, gdzie przedmiot mojego filmu będzie na pewno czysty. Otóż zawsze wychodzi na to, że nie wiemy, panowie szanowni, co to znaczy zamknięta toaleta. Zamknij toaletę, jak mówi do nas kobieta. Dawno, cały czas myślałem, że zamknąć toaletę to zrobić dokładnie to. Czyli że toaleta jest totalnie zamknięta. Natomiast okazuje się, że <clears throat> zamknąć toaletę to zrobić to. Czyli góra musi być otwarta. Dlaczego? Bo dziewczyny chcą po prostu usiąść od razu na toalecie. Jeżeli jest tak otwarta, to znaczy, że mogą od razu usiąść. A jeżeli jest zamknięta, to nie mogą od razu usiąść. Czyli zamknij toaletę, to nie zamykaj jej totalnie, tylko zamknij ją po kawałku. Ta część musi być zamknięta. To jest zamknięta toaleta. Jeżeli zamkniecie tak, jest źle. Jeżeli zostawicie ją tak, też jest źle. Tak więc zamknij toaletę to znaczy dokładnie to, co myślicie, tylko do połowy. Zamknij toaletę, kochanie.